Cztery dni minęły, stół jeszcze oddycha. Sałatka pamięta więcej niż kronika. Butelki stoją równo, jak świadkowie zdarzeń. Każda widziała święta, każda coś zna, ale nie powie. Ktoś mówi dość, ktoś mówi chwila. Chwila trwa krótko, bo już jest Sylwester. Organizm prosi o rozejm i ciszę, ale Burzyn odpowiada: to nie ten adres. Sylwester w Burzynie, tutaj się pije, a nie ginie. Tu nie ma przerwy, tu jest przejście. Z kieliszka w kieliszek, konsekwentnie i pięknie. Pod sklepem nowa rada, stara metoda. Ktoś liczy dni, ktoś zgubił powód. Plan na noc prosty, jak konstrukcja myśli. Zaczniemy spokojnie, czyli do końca. Szampan czeka od rana, jakby znał swój los. A fajerwerki tak ktoś odpali za wcześnie, bo mógł. Rozmowy wracają jak refren bez sensu, te same historie, tylko tempo większe. Burzyński Sylwester, rytuał bez daty. Tu nowy rok przychodzi lekko spóźniony i pijany. Czas się nie zmienia, zmienia się procent, a pamięć od jutra przechodzi w tryb nie wiem. Ktoś mówi o planach, ktoś o przyszłości. Wszyscy wiedzą, że jutro to mit. Zegarek tyka, ale nikt go nie słucha, bo północ tu zawsze przychodzi po chwili. Kielich za zdrowie, choć zdrowie wyszło. Kielich za zmiany, które nie wejdą. Ktoś mówi ostatni. Wszyscy się śmieją, bo Burzyn zna to słowo tylko teoretycznie. Nie ma pośpiechu, nie ma refleksji, jest tylko jutro, które przyjdzie później.